Wczoraj Nikola Milanowicz, a więc ochroniarz Federacji Fame M M A, a także zawodnik, który ma na swoim koncie dwa przegrane zawodowe starcia z Mariuszem Pudzianowskim oraz Patrykiem Wielkim Bumasiakiem, wstawił na swój Instagram zdjęcie z prezesem federacji Rafałem Pasternakiem, podpisane słowami „Oj, będzie się działo, owocne spotkanie z prezesem”, co rzecz jasna mocno sugeruje, że Serb zmieni swoją rolę z ochroniarza na zawodnika. Dzisiaj koło południa Filip Bątkowski, a więc menadżer mający w swojej stajni wielu freakfightowych zawodników, w tym Filipa Filipka Marcinka, poinformował za pośrednictwem swojego Instagrama, że raper nie stoczy kolejnego pojedynku dla zagranicznej federacji Kingpin Boxing, a więcej informacji mamy dowiedzieć się po weekendzie. Przypomnijmy, że Marcinek pomimo porażki z Whindersonem Nunesem na pierwszej edycji brytyjskiej gali, według pierwotnych ustaleń turniejowych miał do stoczenia jeszcze dwa starcia. W czwartkowy wieczór odbył się pierwszy program z serii Zadyma promujący piątą edycję gali Prime M M A, w której udział wzięli bohaterowie zestawień Strollowany Tarzan oraz Lupa Wielki Bu. Oba panele odbywały się w stosunkowo spokojnych i przyjaznych nastrojach, gdyż pomiędzy przyszłymi rywalami nie ma żadnej złej krwi, choć w drugiej odsłonie doszło do ciekawego zakładu, który nieco podkręcił atmosferę w studiu. Pewny swoich umiejętności i przewagi nad rywalem Wielki Bu zapewnił, że pokona Łukasza już w pierwszej rundzie i jest w stanie postawić na to pięćdziesiąt tysięcy złotych. Lupa po chwili namysłu przyjął wyzwanie i panowie przybili zakład.
Ale daję pięćdziesiąt koła na to, że lupa sorry, nie? Kończymy to w pierwszej.
Ale kończymy pierwszą, ale po mojej pieszątce.
No to co, pięćdziesiąt koła? Tak? Bo już nie wiedziałem, czy chcesz mnie uderzyć, czy... <laughs> Na następną konferencję przynosimy gotówkę, zostawiamy albo tutaj naszemu prowadzącemu, albo ten, albo włodarzowi, żebyśmy się tu nie szarpali o umowy, nie?
Konkretny zakład.
Piątkowy wieczór na oficjalnym instagramowym koncie M M A V I P, czyli kontrowersyjnej freakowej federacji zarządzanej niegdyś przez Marcina Najmana, pojawił się post informujący o jej powrocie wraz z datą pierwszego wydarzenia zapowiadającego piątą edycję gali. Konferencja odbędzie się dwudziestego pierwszego czerwca o godzinie dwudziestej. Poza samą informacją, w poście znalazł się również plakat promujący wydarzenie, na którym najprawdopodobniej wykorzystano wizerunek przyszłych zawodników lub ambasadorów organizacji. Wśród potencjalnych bohaterów gali organizowanej tym razem samodzielnie przez Dariusza Kosowskiego znaleźli się zarówno zawodnicy, których kojarzymy z poprzednich edycji, tacy jak między innymi znany z hulaszczego stylu życia Tomasz Cik, dwukrotny uczestnik poprzednich edycji Ryszard Szczena-Dąbrowski, kontrowersyjny raper Kazik Klimat Kartel, raper i twórca akcji Stop Pomówieniom Żurom oraz bardzo doświadczony pięściarz i kickbokser Rafał Jackiewicz, jak i wielu freakfighterów, których zobaczymy w klatce M M A V I P po raz pierwszy. Mowa tu między innymi o dobrze znanemu freakfightowemu środowisku Adamie Soroko, wokaliście znanym z uniwersum bonusa B G C Body Chriscie, znanym jako Król Syntolu Krzysztofie Komandosie, czy niedoszłym zawodniku Prime M M A Soniku Walerianowie. Wczoraj Paweł Tyburski zrelacjonował na swoim Instastories lekką sprzeczkę, do której doszło na drodze pomiędzy nim a drugim kierowcą, z którym nie dogadał się w kwestii pierwszeństwa przejazdu.
Patrzcie zachowanie gościa. Nie da wjechać, Ja tutaj wjechałem, nie no, katastrofa gość, nie? Nie mogę przeżyć, że ja mogę tu wjechać, nie? Tu jest czerwony szlaban, słuchajcie.
Freak Fighter, uważany za jednego z najlepszych pod względem umiejętności sportowych, w gorzkich słowach skwitował zachowanie uczestnika ruchu i chciał doprowadzić do bezpośredniej konfrontacji słownej, lecz bezskutecznie.
Spytam go. O, widzieliście jakiego fakera mi pokazał? No weź, weź w dół szybę, weź w dół. No weź w dół, pogadamy. No weź w dół, proszę, jakiś smutny człowiek. Widzisz, to, widzicie, ta, takich ludzi szerokim łukiem trzeba omijać. Toksycznych, mega złych, smutnych przegrybów.
Jakiś czas temu informowaliśmy o zbliżającej się gali V I P, czyli Walcz i Pomagaj, z której cały dochód zostanie przekazany na cele charytatywne. W zasadzie tuż przed terminem wydarzenia, które zaplanowane jest na sobotę osiemnastego czerwca, z udziału wycofał się jeden z bardziej zasięgowych zawodników na karcie walk, czyli Adrian Cios. Federacja poinformowała o tej sytuacji w piątkowe południe za pośrednictwem swojego facebookowego profilu, jednak w ogłoszeniu zabrakło powodów rezygnacji Freak Fightera. Więcej szczegółów przedstawił na swoim Instagramie niedoszły rywal Adriana, czyli Krzysztof Bodychrist Ciesielski, który bez ogródek podsumował zachowanie Ciosa, który miał go, cytując, przez dwa tygodnie zwodzić oraz unikać kontaktu i jasnej deklaracji w sprawie starcia. Ciesielski dodał, że oficjalnym powodem podanym przez Adriana jest brak zgody Federacji Prime i to mimo tego, iż został on na niej ogłoszony zaledwie dwa tygodnie temu, a jako zawodnik gali V I P został zaprezentowany znacznie wcześniej. Bodychrist poddał też w wątpliwość moralność bliskiego kolegi Amadeusza Ferrariego, pisząc: do ciebie, Adrian, prośba, nie wycieraj sobie więcej mordy celami charytatywnymi, bo udowodniłeś właśnie ponad wszelką wątpliwość, że dla ciebie pomoc charytatywna opłaca się tylko tam, gdzie są zasięgi i hajs. Mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłości w oktagonie, lecz po tym, jak mnie potraktowałeś i jakie jaja sobie zrobiłeś ze szczytnej inicjatywy, jaką jest gala V I P, to już na pewno nie jako koledzy. Na koniec Body dodał, że federacja zdołała znaleźć dla niego zastępstwo na sobotnią galę, jednak nadal nie wiadomo, czy nowy rywal zdoła wyrobić się z kwestiami formalnymi. W poprzednim odcinku przytaczaliśmy wypowiedź bardzo barwnego byłego pięściarza Artura Binkowskiego, który wykluczył swój solowy występ we Freak Fightach, lecz nadmienił, że wyjątkiem jest walka dwa na dwa, w której wraz ze swoim kolegą Tazmanem stanąłby naprzeciwko Jasia Kapeli oraz Robaliniego, którzy bardzo mu podpadli, głównie przez obrażanie Jana Pawła drugiego. Jeden z duetów wywołanych do tablicy Freak Fighterów, a więc Jaś Kapela, miał okazję odpowiedzieć na wyzwanie w wywiadzie udzielonym wczoraj na łamach kanału T V Reklama. Lewicowy aktywista odebrał propozycję z przymrużeniem oka i w sposób prześmiewczy oraz niejednoznaczny odpowiedział na wyzwanie, sugerując, że olimpijczyk powinien najpierw skupić się na odbiciu z życiowego dołka i wyjść na prostą.
No bardzo ciekawe to jest, musiałem aż sprawdzić, kto to, ale rzeczywiście jest taka osoba, ale chyba jest bezdomna i ma problemy z alkoholem oraz fryzurą. Więc zachęcałbym może najpierw do walki z fryzjerem, potem proponowałbym walkę w wannie z kolegą, potem może walkę z terapeutą, a potem ewentualnie można startować do zawodowców.
Przyjmujesz wyzwanie, powiedzmy to głośno.
No zależy jak, jak, się, jak się dogadamy, no. Jak się dogada federacja, tutaj nie mam wpływu na to, na to, co mi federacja proponuje, ale nie, jestem otwarty, nie jestem zamknięty, tylko właśnie najpierw polecam jednak walkę z fryzjerem.
Ale, ale powiedz...
Jasiu jednak bez większego namysłu wyraził chęć na walkę dwa na dwa, lecz w układzie on i Marcin Najman kontra Binkowski i jego kolega Tazman.
A bierzesz e, Najmana i siebie kontra Binkowski i jego kolega, z którym ostatnio jeździ?
No spokojnie, myślę, że tak.
A czemu teraz zgadzasz się na walkę?
No z kolegą to mogę się zgodzić, <laughs> a tak samemu to nie wiem.
Dwa na dwa.
Najman na ciebie, Artur, i tego twojego przydupasa. Za ten. Nie będzie mi mówił, co ja mam uważać, jakie mam mieć tatuaże, nikt.
Pozostając w temacie przyszłego rywala Bagiety, ten w ostatnich dniach poinformował na swoich mediach społecznościowych, że jego tatuaż o wiadomym znaczeniu, odnoszący się do Jana Pawła drugiego, trafił do prokuratury i przesłuchiwano w tej sprawie dyrektora Federacji Prime. Kapela skwitował sprawę słowami: za jakieś dziesięć lat wygram w Trybunale w Strasburgu i Polska będzie mi płacić odszkodowanie, ale się jaram, dziękuję wszystkim zaangażowanym. Kolejnym medialnym oponentem Binkowskiego, który także w ostatnich dniach wszedł z nim w ostrą internetową wymianę słowną, jest Marcin Najman. Spór zapoczątkował olimpijczyk, który w jednym z wywiadów z widoczną niechęcią wypowiedział się o L-testosteronie, między innymi nazywając go frajerem oraz zarzucając, że jest na niego tak zwane białko. Wściekły Najman w krótkiej odpowiedzi zaprzeczył oskarżeniom oraz w równie ostrych słowach odgryzł się Binkowskiemu.
Wycierusie rękę ci kiedyś podałem, a ty teraz ją pogryzłeś. Lepiej, żebyś mnie nie spotkał. Pomawiaczu pierdolony. Jaki to ty jesteś orzeł? Jaki to ty jesteś patriota? Jak ty Polskę zdradziłeś i polskie barwy? Walczyłeś dla Kanady, zdrajco.
Wczoraj na TikToku Michała Cichego pojawiła się odpowiedź Artura na filmik Najmana, którego bardzo zdenerwowały jego słowa oraz który podtrzymał swoje zarzuty.
Przecież to jest samobójca. Samobójca. Do mnie w ten sposób się odzywać? Do mnie? Przecież to jest fucking, przecież, przecież to jest pała. Tam jest fucking, tam jest białko na niego. Tak. I frajer na wolności w ten sposób się odzywa? Do mnie! Koniec.
Smolasty podpalił się na scenie, grając koncert. Raper doznał poparzeń skóry. Kizo jako pierwszy raper w Polsce osiągnął pewne wyróżnienie, a Filipek podczas samochodowego wypadku miał całkiem zabawną sytuację z fanem. Jeżeli interesują Was tego typu tematy, zapraszam na zaprzyjaźniony kanał RapTalk. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli chcesz być na bieżąco z newsami ze świata freak fightów, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, cześć!